Ja kurwa przez 2 godziny grania na serwerze zabiłem dwie osoby.
Ej, Glock?
Co?
Tu nasi są obok?
No jest Kubuś, Kubik chyba Isza.
Nie, to tam już kurwa nie ma, jestem z 500 kratek dalej.
Gdzie ty byłeś? Z kanału czy nie?
No, wyszedłem na chwilę.
No, mater miał jakiegoś kurwa laga albo chuj wie co. Serwer wrócił. Widzę go. On się na... A, no nie widzę go.
Na ciebie co?
Tak. Ja przez sektor przebiegam, bo oni podczas walki są.
No nie wiem jak.
Robimy
tą bazę na tą gildię czy nie?
Ja w ogóle przebiegłem 3000.
O kurwa, Bober!
Ja w ogóle przebiegłem 3000 kurwa 3, 7, 7 koła kratek i nie spotkałem nikogo.
Tu Belgia jakiś jest.
Ja tak samo, ja dopiero teraz spotkałem.
Po plecach mnie ktoś bije.
Ja co tego kreta znalazłem to Al. Na Alu.
No policja. A, no to ja się wyjebałem, no jo.
Tu jest dużo, ja stąd idę.
Czyżby kurwa drugi klip? Mater?
Zaraz ci powiem, ile wycykałem, tylko niech mi zejdzie znowu.
Nie.
Kurwa!
Mi się łapie.
Mam 20 przodu.
Ej, bo nic nie zostaw mi go, proszę, tyle punktów mam za niego.
Możesz mnie tepnąć?
I znów asysta, no ja pierdolę, nikogo nie mogę
Pierdolę.